To przywitajmy brawami Konrada. Poprosimy mikrofon Konrada o włączenie. Bezprzewodowy.
Raz, dwa, raz, dwa. Cześć Wzgórze Wdzięczności.
Uuu!
Cieszę się, że jesteście, że jesteśmy tutaj. Wszyscy się zebraliśmy dzisiaj na tym wzgórzu i naszemu spotkaniu towarzyszą bardzo ciekawe okoliczności. O tym, co dzieje się w kosmosie, jaki mamy nów, troszeczkę już wspomniała Agnieszka.
Agnieszka.
I z perspektywy kalendarza majańskiego też dużo, dużo się dzieje i o tym opowiemy sobie teraz. I też podamy napój kakao, który wypijemy z wdzięcznością, ponieważ fundamentem kultury Majów, którą się interesuję, zajmuję, jest właśnie wdzięczność. U podstaw tej kultury w micie o stworzeniu człowieka jest historia, w której bogowie, twórca, stwórca stwarzano człowieka z różnych rodzajów tworzyw. Raz było to błoto, innym razem drewno, glina. W każdym razie ten człowiek albo sam się unicestwiał, albo stwierdzano, że ups, ten człowiek wyrządza szkodę otoczeniu i trzeba go po prostu zrobić reset. No natomiast, kiedy na ziemi stanął człowiek stworzony z kukurydzy, bo to jest druga święta roślina dla, dla tej kultury, otworzył oczy, wziął wdech i powiedział: Dziękuję. Dziękuję Stwórco, dziękuję za życie. Dziękuję za to, że umieściłeś mnie w miejscu, gdzie pachną kwiaty, gdzie jest obfitość kakao. Więc spojrzano na tego człowieka i stwierdzono, że skoro ten potrafi okazać wdzięczność, to ten jest godny tego, aby pozostał i się rozwijał i wzrastał. Więc my wszyscy otwórzmy teraz oczy i weźmy wdech. Rozejrzyjmy się dookoła i sprawdźmy, czy przypadkiem są dookoła nas jakieś powody do wdzięczności. Czy chociażby nie to, że możemy wziąć ten wdech, że żyjemy, że jesteśmy. Czy to nie dar? To dar, to dar. I to, że dane nam było tutaj dojechać, spotkać się, to jest wspaniała sytuacja. I życie, życie jest darem. I to zależy mi, żeby dzisiaj wybrzmiało i żebyśmy w głębi siebie poczuli to, że jesteśmy tym życiem, że oddychamy, że mamy też ciało fizyczne, które dźwiga nasz szkielet, nasze kości. Poczujcie więc teraz swoje kości, swój kręgosłup, swoją głowę, czaszkę. Poruszajcie dłońmi, palcami. To jest wspaniałe, że żyjemy, że jesteśmy, możemy doświadczać, poznawać i rozwijać się. Dar, którym jest życie, dzisiaj rozpatrujemy w kontekście również śmierci. Ponieważ w kalendarzu majańskim kończy się cykl trzynastodniowy. Tam są, my mamy tygodnie, miesiące, tam są treceny, czyli okresy, które mają trzynaście dni i one są tematyczne. Więc aktualnie dochodzimy do momentu, w którym kończy się trecena sowy. Cykl o nazwie Kame. Oznacza to śmierć, transformacja, przeobrażenie i narodziny nowego. Więc minione trzynaście dni, ja teraz będę mówił pewne rzeczy, które powinny się wydarzyć tutaj na przestrzeni tego cyklu, służyły temu, aby wykonać pracę polegającym, polegającą na tym, aby zauważyć, co w naszym życiu chce odejść i pozwolić temu odejść, pogodzić się z tym. Więc pracowaliśmy z takimi tematami jak strata i przywiązanie. Symbolem przemiany jest yy, motyl. Zwierzę, które najpierw jest gąsienicą i pełza, później zamienia się w kokon, a nim stanie się motylem, to właśnie przechodzi przez ten moment. Wyobraźcie sobie, co musi czuć ten motyl, kiedy czuje, że w kokonie jest za ciasno. Kiedy czuje, że po prostu życie, którym jest, prze. Chce przekroczyć to, co już do tej pory jest znane.
I w pewnym momencie puch, pęka skorupka, motyl wychodzi, otwiera skrzydła. Więc o tym mówi właśnie ten czas, w którym jesteśmy. Trecena, cykl sowy, Trecena Kame. I dzisiaj mamy ostatni dzień tego cyklu, dzień o nazwie Tihasz, trzynaście Tihasz. Dni w kalendarzu majańskim mają e, prawie wszystkie swojego towarzysza zwierzęcego. Tak jak właśnie dla całego cyklu, w którym byliśmy, dla Treceny Kame była to sowa, natomiast dzisiejszy dzień to trzy zwierzęta. Ryba miecz, <laughs> manta, czyli taka płaszczka z kolcem, która ma właśnie ogon zakończony bardzo ostrym kolcem. I trzecie zwierzę to tukan. Wszystkie te trzy zwierzęta cechują się pewnego rodzaju ostrością. I ta ostrość, dzień dzisiejszy, dzień kończący cykl Kame, to jest dzień właśnie czegoś ostrego. Innym znaczeniem to nie tylko te trzy zwierzęta, ale też obsidian, a konkretniej obsidianowe ostrze, które służy do uzdrawiania, ponieważ e, kamień, którym jest obsidian, służy też do wykonywania ostrych narzędzi, na przykład skalpeli, które służyły do wykonywania operacji chirurgicznych. Czasami tak jest, że jeśli organ, którego nie jesteśmy w stanie właśnie przemienić, który zaczyna chorować, no to aby zachować życie, robi się cięcie, usuwa się go. Idealnie, kiedy jesteśmy w stanie dojść do źródła właśnie, do przyczyny, dlaczego akurat ten organ tak się, tak, tak się zaczął zachowywać, czemu on nie domaga, i zmienić swoje okoliczności życiowe, swoją częstotliwość, uzdrowić organ i cieszyć się zdrowym ciałem. Ale czasami to jest już nie do ogarnięcia, więc wtedy jest cięcie. Więc dzień dzisiejszy to jest też dzień cięcia. Więc Tihasz kończy cykl sowy. I my wszyscy dojdziemy do takiego momentu, w którym będziemy musieli też opuścić nasze ciało. I przyjdzie właśnie ten moment, w którym trzeba będzie zrobić puścić, puścić, ciach. I oddzielić się od tego ciała. I w ciągu tego naszego życia takich symbolicznych śmierci i narodzin jest bardzo wiele. Co możemy żegnać? Możemy żegnać relacje, układy, które już nam dłużej nie pasują. Dzisiaj Mieczysław właśnie mówił, że jeżeli decydujemy, że nam jakaś sytuacja, jakiś układ się nie podoba, to albo my odchodzimy, albo prosimy, żeby ktoś odszedł z naszej przestrzeni. I dzień dzisiejszy, dzień Tihasz, trzynaście Tihasz, w trecenie śmierci właśnie jest po to, aby wykonać te różne cięcia. Można też odwrócić się, zdecydować, że już dłużej nie postępuję w określony sposób. Już dłużej tego nie robię. Czego to może dotyczyć? Schematów działania, może to dotyczyć naszych nałogów, nawyków, które są szkodliwe, a mimo wszystko z jakichś tam korzyści dalej tkwimy w błędnych kołach, ale dzisiaj jest dobry dzień na to, żeby to po prostu pożegnać, powiedzieć sobie, że dojrzałem, widzę, rozumiem, zauważam, wystarczy. I dzień dzisiejszy, dzień właśnie obsydianu. Obsydian to nie tylko kamień, z którego Majowie robili noże, skalpele, ale również z niego wykonywali lustra. Obsydian wypolerowany bardzo dobrze uzyskuje refleksyjność, więc służył jako lustro. Więc ten dzień to jest też dzień lustra, który przypomina właśnie o tym prawidle, że to co wewnątrz, to i na zewnątrz. Więc rzeczywistość, którą obserwuję dookoła, informuje mnie o tym, co się dzieje we mnie w środku. Podobnie o to właśnie też chodzi, że ja to ty, ty to ja. Więc każdy człowiek, który nam się jawi, jest naszym odbiciem, bo właśnie jesteśmy z jednego źródła, jesteśmy kropelkami te, tego samego oceanu. Więc takie przypomnienie dzisiaj serwuje nam kalendarz majański. I chciałem, abyśmy wspólnie uświęcili ten czas, ponieważ w tej kulturze każdy dzień trzynasty cyklu służy temu, żeby właśnie się zatrzymać.
Ćma. Nie motyl. Akurat ćma, a nie motyl.
Ćma.
Konrad, mam, mam jedno ogłoszenie, muszę popro- poprosić cię o chwilę.
Tak.
Słuchajcie, jest potrzebna mama Jola, gdyż Amelka się zgubiła, nie wie, gdzie jest jej mama i właśnie prosimy, żeby podeszła do sceny. Dziecko jest zaopiekowane, ale nie wie, gdzie jest jej, jej, ma, jej, jej mama. Także poprosimy Joleńkę tutaj. Um, jeszcze Konrad, powiedz mi, czy, bo jest taka szansa, żebyśmy tutaj donieśli takie palenisko, które mamy, które jest możliwe nawet na scenie się palić. Czy same świece chcesz wykorzystać, czy ewentualnie to palenisko chciałbyś, żebyśmy przynieśli?
Nie pada. To może zapalimy ogień. Ogień jest przygotowany właśnie na tę sytuację. Nasz bard zaśpiewał: nie lej desu, nie lej, bo cię tu nie trzeba.
A,
I nie trzeba.
czyli, czyli nie trzeba. Idziemy za tobą. Nic tutaj więcej nie trzeba.
I nie trzeba, więc y, mm, druga część tego spotkania będzie miała miejsce przy ogniu. Tam y, dla chętnych y, podamy kakao. Będzie to dawka homeopatyczna, y, ale nie chodzi o to, żeby dzisiejszego wieczoru przyjąć czterdzieści gramów ceremonialnego kakao. Chodzi o to, aby otrzymać kubek z kakao, czy nawet jeżeli nie wystarczy kubków, to mamy jeszcze świece, które przygotowała Marlena. Więc dziękuję dla Marleny za przygotowanie tych świec.
I mam jeszcze tutaj żywicę kopal, jest to żywica, której używa się jako kadzidło. Mam tytoń, mam ziarna sezamu, mam cosie. I te wszystkie cosie mają służyć jednemu, temu, aby się skoncentrować, pomyśleć, co jest we mnie dzisiaj, co żegnam i co zapraszam, na co przygotowuję miejsce, co nowego chciałbym, aby się przejawiło w moim życiu. Czy po prostu podziękować za życie i przelać, tchnąć po prostu w ten kawałek materii swoją myśl, swoją intencję, chuchniemy na to i damy do ognia, kakao wypijemy i, i to będzie taka właśnie mini ceremonia, mini spotkanie z, element, z elementami kultury majańskiej, która właśnie ma służyć temu, aby ta wewnętrzna transformacja w nas się dzisiaj dopełniła, bo to jest, dzień dzisiejszy jest pewnego rodzaju dopełnieniem. Więc żegnamy, przemieniamy, dziękujemy za życie, robimy miejsce na nowe i robimy jeszcze jedną rzecz. Skoro mówimy o wdzięczności za życie, to nie ma jej bez naszych przodków. Więc trecena sowy, trecena kame to również jest czas, aby oddać wdzięczność, cześć, uznanie naszym przodkom. I zrobimy to wszystko z radością, bo jeżeli życie jest zbyt poważne, to dziadziejemy. Yy, tak samo właśnie z wdzięcznością żegnamy wszystkie rzeczy, które już nam nie sprzyjają lub wybieramy świadomie nie kontynuować naszej przygody z nimi. To jest proste.
A ja,
I, i tak to właśnie wygląda, więc dziękuję i zapraszam chętnych.
a ja mam jeszcze, ja mam jeszcze jedno pytanie. Czy mógłbyś od razu, jeżeli jesteś tutaj, zanim tam przejdziemy, powiedzieć tylko jedno słowo? Bo jutro jest dzień bez czasu właśnie według tego kalendarza Majów. Możesz powiedzieć, czy nie dzisiaj?
Nie, nie, to nie jest, to jest taka delikatna pomyłka. Jutro nie zaczyna się nowy rok w kalendarzu Majów, zaczyna się nowy cykl trzynastodniowy.
A, okej.
Tak, więc to prawda, jest jakiś nowy początek. To jest właśnie ciekawa rzecz, którą przypominasz, bo właśnie każdy koniec jest nowym, nowym początkiem.
Mhm. Ale to jutro dopiero.
No, ale skoro już zaczynasz, bo właśnie ja w te trzynaście dni też zapalam kaka- zapalam ogień, przygotowuję kakao i otwieram pokój online, przy którym, w którym można się zgromadzić, spotkać i postawić pieczęć na czasie.
No.
To może nie jest modne, żeby czasami się zatrzymywać dzisiaj, bo lubimy gnać, iść do przodu, ale czas nam mija i czasami warto się zatrzymać, aby przewinąć taśmę i wyciągnąć, odszukać skarby przeszłości, skarby z minionych dni, lekcje, których doznaliśmy, a być może przez to, że nie myśleliśmy o tym wszystkim, one nam przeciekną przez palce. Więc raz na trzynaście dni właśnie spotykamy się przy ogniu i kakao i świętujemy koniec i otwieramy się na nowy początek. Więc w trakcie takich spotkań też zapowiadamy to, coś staj, to co jakby rozpoczyna się z kolejnym wschodem słońca.
E, bo dni i cykle w kalendarzu majańskim rozpoczynają się wraz ze wschodem słońca, więc dzisiaj jak wybije godzina północ, to my wciąż będziemy w dniu e, Tihasz, w dniu tego tukana, aż do wschodu. To nowe słońce przyniesie nową energię, nową informację. A co takiego będzie właśnie od jutrzejszego wschodu? Może krótko. Pozostajmy skoncentrowani na tym, co jest dzisiaj, ale jutro zacznie się yy, cykl trecena burzy, żółwia. Więc dobrze, że tutaj jesteśmy i będziemy mogli wszyscy razem zwolnić, poczuć się zaopiekowani pod skorupą wspólną i poczuć właśnie więzy między nami, ponieważ ten czas jest dla rodziny i dla społeczności. To czas na regenerację i odżywienie. Więc dziękujemy też za deszcz, który już dzisiaj nas wprowadził w ten klimat. Dziękujemy za tęczę, która się ukazała, bo to wszystko są symbole tej nadchodzącej właśnie treceny. Deszcz, który dla spragnionej, suchej ziemi jest jak zbawienie. Dla nas też właśnie odpoczynek, rodzina, wspólnota też są odżywieniem. Więc y, zróbmy pracę dzisiaj, pożegnajmy to, co stare, zróbmy miejsce na nowe, aby właśnie móc się zatroszczyć też o to, co ma wzrosnąć po tym, co odeszło, odchodzi teraz, dzisiaj. A, pada deszcz. Pada deszcz, więc y, zapalimy może po prostu świeczkę tutaj i podamy kakao. Y, a strumieniownię w tym czasie poproszę o jakąś y, muzykę. Zajmie nam to jakieś cztery pięć minutek, aby przygotować przestrzeń tutaj. Y, dziękuję odżywczego czasu i zapraszam.